Słoneczka moje. A teraz Wam wytłumaczę. Postaram się jak najlepiej. Posłuchaj mnie uważnie. Wszystko, na co tutaj jest, nie? Poza tobą, poza tobą, to jest, to są kwanty, energia i nie ma nic wspólnego z tym, co ty widzisz, bo to jest iluzja. To raz. Powiem Wam, żebyście tak zrozumieli, na przykład na podstawie mostu, nie? Jest most. Żeby on powstał i dlaczego jest taki masywny i, i taki po prostu widzisz wielki, masywny most, on i tak jest twoją iluzją, ale dlaczego ty go widzisz jako most, taki potężny most? Bo żeby zrobić taki most, ktoś musiał go narysować na kartce, dać tam swoją energię, swoją uwagę i powstał most na papierze. Potem dużo ludzi musiało go zbudować, więc energia jest jeszcze większa, tak? Kwant jest większy. Most staje się potężny, bo tam jest ludzka, ludzka energia. Im więcej uwagi na ten most, im więcej siły na ten most, nie? To go tam sklepali i dlatego ty widzisz taką masę kwantową, taki potężny most, bo do jego stworzenia poszło w energii. Rozumiesz? I tam jest dużo skumulowanego tego kwanta i ty to widzisz jako most, a ja ci mówię, że to tylko ty to widzisz. Ja to widzę i ktoś tam, wszyscy my widzimy, ale w rzeczywistości to nie jest most, tylko skumulowana power. Rozumiecie? Tak to wygląda. Dlatego dajcie, przyniosę karteczkę.
Say you love me. Dlatego bez waszej mocy nic nie powstanie. Nie ma takiej opcji. Na przykład wymyśliłam, nie? Znaczy nie wymyśliłam, <laughs> powiem wam. Jest taki psychopata, socjopata, narcyzm na przykład w Rosji, Ameryce, wszędzie są takie psychole, nie? I żeby ten psychol miał moc, nie? To wszyscy muszą tam patrzeć, patrzeć. Im więcej was patrzy tam, tym psychol większy, tak? Im więcej tam patrzycie, tym psychol większy. Tak samo tu. Jest wirusek, nie? Który kurwa nie istnieje, nie? No ale jest wirusek. I najpierw powiedzą, że jest. Jego jeszcze nie ma, ale on jest. I oni będą trąbić, że on jest. I wszyscy patrzą na wirusek, a on coraz większy. Rozumiecie? Bez was, bez was nie ma nic, nie istnieje. Nie ma, po prostu nie ma. Dlatego jak ci się pomyśli włączyć T V i patrzeć na to, czego nie chcesz i to pomagać tworzyć, tak? To sobie przypomnij, co ja dzisiaj do ciebie mówię, kochanie. Dobrze? Bez was nie ma nic. Tam, gdzie uwaga twoja idzie, tam rośnie. Co rośnie? Tam, gdzie patrzysz, to rośnie. To gdzie patrzysz dzisiaj? Na to, co, czego nie chcesz, a patrzysz? Czy jednak wyłączysz ten T V, te pudełko i popatrzysz na siebie, na siebie, na siebie i tam, co możesz ze swoim pięknym życiem, ze swoją, ze swoim istnieniem zrobić. Nie patrz tam, Czego nie chcesz. Nie dawaj uwagi tam, gdzie nie trzeba. Taką macie moc, kochani moi. Także pamiętajcie, jesteście fucking powerful. A ja wam będę o tym przypominać every day, every moment. Love you.